Dobra, mam zadanie do ciebie.
No.
Co ma dwie litery, nigdy pięć, a zawsze sześć?
Jeszcze raz.
Co ma dwie litery, nigdy pięć, a zawsze sześć liter?
Co?
No co ma dwie litery, nigdy pięć liter, a zawsze sześć liter?
Nie wiem.
No jak nie wiesz, no pomyśl.
Słuchaj, co do ciebie mówi.
Co ma dwie litery, nigdy pięć, a zawsze sześć liter? To jest banalnie proste. Czy to jest zagadka, nie wiem. No co ma dwie litery, nigdy pięć, a zawsze sześć liter?
No słuchaj, co on mówi. Co ma dwie litery?
Nigdy pięć, a zawsze sześć liter.
Litera? Nie wiem.
No słuchaj, co?
Co ma dwie litery? Zawsze nigdy pięć, a zawsze sześć.
No.
Czyli składa się z jakichś dwóch liter, a łącznie ma sześć.
Prawie ci wyszło. Jeszcze raz powtórz, co powiedziałaś.
No, powtórz jeszcze raz, tylko...
No co powiedziałaś przed chwilą?
No, że ma dwie litery.
Nie inaczej powiedziałaś?
Co ma dwie litery?
Nigdy pięć liter, a zawsze sześć liter.
No coś, co ma dwie litery i łącznie ma <laughs> sześć liter, nie wiem. La, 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 la.
No słuchaj, poddajesz się?
No, poddaję się.
Co ma dwie litery? C, O. Nigdy ma pięć liter. Co ma dwie litery? Nigdy pięć, a czasem sześć.
Nie wiem.
No jak nie wiem, no pomyśl. Co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć?
Nigdy pięć, czasem sześć.
No.
Nie wiem, no co, kurwa, nic nie przychodzi na myśl.
No co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć? No pomyśl. To jest proste. No człowieku czterolatek by odgadnął. No człowieku, co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć?
Nie wiem.
<laughs> No jak nie wiesz, no. No pomyśl, myśl tą makówką swoją uszatą. Co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć?
Zwierzę jakieś?
Nie.
No nie wiem, dobra, weź mnie nie wkurwaj, dawaj, dobra.
<laughs> Słuchaj, co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć?
Nie wiem, kurwa.
Dobra, słuchaj, co ma dwie litery?
Co ma dwie litery?
No.
Aha, w sensie, że to.
<laughs> Nigdy pięć liter, a czasem sześć.
No ale jakie pytanie to zadałeś, kurwa.
Kowal, a wiesz, co ma dwie litery, nigdy pięć liter, a czasem sześć?
Co ma dwie litery, nigdy pięć, a zawsze sześć?
A czasem sześć.
A czasem sześć, nie, nie wiem.
No co ma dwie litery, nigdy pięć liter, a czasem sześć?
No człowieku, no co ma dwie litery, pięć liter, A czasem sześć?
No, dwie litery. Nie wiem.
No jak nie wiesz? No co ma dwie litery, nigdy pięć liter, a czasem sześć?
No ja nie rozumiem, o co ci chodzi.
No człowieku, no pomyśl no. Co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć? No pomyśl, to jest bardzo proste, uwierz mi, to do trzy razy.
Co ma dwie litery?
No co ma dwie litery, czasem, co ma dwie litery, nigdy pięć, a czasem sześć liter.
No nie wiem.
No i nie wiem, no co ma dwie litery?
No co ma dwie litery? Wszystko może mieć dwie litery.
No nie kurwa. Co ma dwie litery, czyli CO, nigdy pięć liter, <laughs> N, I, G, D, Y, a czasem sześć. C, Z, A, S, M. No co ma dwie litery, nigdy pięć liter, a czasem sześć.